Kot-O-Ciaki.
Słodkie kotki!
A ja najbardziej!
Miau, wow!
Sylwester!
Nadszedł Sylwester i cała rodzina przygotowywała się do świętowania.
Kociaki, dzisiaj nie musicie kłaść się do łóżka o 9:00. Możecie zaczekać do północy i świętować Nowy Rok.
Dziś zobaczycie na własne oczy, jak dorośli bawią się w Sylwestra.
Hurra! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Możemy nie kłaść się aż do północy. Sylwester jest super!
Nowy rok przyjdzie, gdy dwie wskazówki spotkają się na górze.
W takim razie musimy trochę zaczekać.
I 5 minut później.
Ile jeszcze do Nowego Roku? Trochę się już nudzę.
W takim razie poróbmy coś. Pomóżmy mamie.
Mamo!
Mamo,
Mamusiu, chcielibyśmy ci pomóc.
O! <laughs> Dziękuję, moje kochane skarby, ale poradzę sobie.
No to chodźmy pomóc tacie.
Tatusiu, potrzebujesz pomocy?
Dzięki, moje kociaki. <laughs> Muszę rozstawić sztuczne ognie na podwórku. Ojej, <laughs> to nie jest zadanie dla małych kociąt, przykro mi.
A może pooglądamy telewizję? Zobaczycie, wtedy czas nam bardzo szybko minie. O, nasz ulubiony program o piratach!
Super!
Wkrótce wybiła 21:00.
O!
Hej, nie ma spania! To wszystko wina telewizora.
Nie! Właśnie wybiła 9:00, a o tej porze zwykle śpimy.
Ale jeśli zasnę, ominie mnie najlepsze. <laughs>
Słuchajcie, powinniśmy nosić wiadra z wodą na głowie. Z wodą na głowie nigdy przenigdy nie zaśniemy.
Tak? A co jeśli nam spadną?
O!
O! Nie chcemy przecież zmoknąć w nowy rok, bo jeśli ten dzień będzie pechowy, to cały rok będzie taki sam.
Wiecie co? Powinniśmy wyjść na zewnątrz. Tam jest za zimno, żeby zasnąć.
Jak przywitamy nowy rok, jeśli utkniemy w bryle lodu? Wpadłam na świetny pomysł. Zapakujmy prezenty, które przygotowaliśmy przyjaciołom z okazji Nowego Roku. Dzięki temu na pewno nie zaśniemy.
Pakowanie prezentów może być naprawdę ekscytujące, ale potrafi też nieźle zmęczyć.
Pianko, krakersie, Budyniu, już niedługo wybije północ. O! <laughs> Spójrz, kochanie, jakie słodkie noworoczne prezenty.
<laughs> Nie budźmy ich, niech się wyśpią.
Trochę szkoda, prawda? Ale nic się nie stało. W przyszłym roku poświętujemy z nimi Sylwestra. O!
Okazało się, że Pianka nastawiła budzik, żeby nie przespać Nowego Roku.
Dzień dobry, kochani. O nie, przespaliśmy nadejście Nowego Roku?
Nie, skarbie, do północy zostało jeszcze pół godziny.
Po takiej drzemce mogę świętować.
<laughs>
5, 4, 3, 2,
1. Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Przyjaciele kotociaków także witali Nowy Rok.
Szczęśliwego Nowego Roku!
I kotki wymieniły się noworocznymi prezentami.
Nasz tato przygotował pokaz fajerwerków!
Pierwszy dorosły Sylwester kotków obfitował w radość.
Hurra!
Fajerwerki i zabawę z przyjaciółmi. I nikomu wcale nie chciało się spać.
Dzień z tatusiem.
Pewnego dnia mamusia postanowiła odwiedzić swoją koleżankę.
Dzisiaj wasz tatuś będzie mnie zastępował. Bądźcie grzeczni, dobrze? Pa, pa!
Pa, pa!
Czy któreś z was wie, co to oznacza, że tatuś będzie zastępował mamusię? Założy różową sukienkę i zapuści loczki?
A? O! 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 A, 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 a. Au, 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 o! O!
<laughs> A może zacznie chodzić na zajęcia fitness zamiast mamy?
O, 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 o.
Nic z tych rzeczy. To oznacza, że to nie mamusia, ale tatuś będzie się nami dziś zajmować.
Ale fajnie! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow! Tatusiu, pobudka!
<laughs>
Hej! Teraz jesteś mamusią przez cały dzień!
Ech. No dobrze, chodźcie z mamusią, tatusiem.
Tatuś przyrządził kotkom ich ulubione eklerki.
Ale są pyszne. To lepsze śniadanie niż owsianka.
Fajnie, kiedy tatuś zastępuje mamusię.
Aha.
A teraz pooglądamy telewizję. O!
Rozpoczęła się 38. godzina transmisji na żywo z migracji dzikich gęsi.
Tato, a co będzie z resztą rzeczy do zrobienia?
O, co proszę?
Jeśli masz robić wszystko jak mamusia, to przygotuj obiad.
No i zrób pranie.
I poodkurzaj cały nasz domek.
Czy mamusia naprawdę tyle robi? Ojejku. Niech wam będzie.
Kot-O-Ciaki włączyły swój ulubiony program o piratach. A tatuś w tym samym czasie zastępował mamusię i przygotowywał pizzę oraz załadował brudne pranie do pralki. I starał się ze wszystkich sił poodkurzać podłogi.
Ale niezwykłe efekty. Praktycznie czuć zapach dymu za każdym razem, gdy strzelają z armat.
To nie z telewizji, coś się gdzieś pali.
Ła, co tu się dzieje?
Nasza pralnia wypełniła się bąbelkami.
A, mamo?
Zaraz, to nie mama, to
Tatusiu!
Co takiego? O! A.
W kuchni coś się pali.
W pralni powstała góra piany.
Ojejciu. Nie, nie, nie! O, nasza pizza! A, parzy, parzy! A, jaka ze mnie niezdara. Przez to całe sprzątanie i pranie zapomniałem o pizzy.
Obowiązki mamusi są trudniejsze niż się wydaje, prawda?
Mamusia będzie na nas taka zła. <laughs>
Słuchajcie, mam pomysł. Skoro te obowiązki to tyle pracy, to powinniśmy pomóc tatusiowi.
Z pomocą kotociaków tatuś zdołał wykonać wszystkie domowe obowiązki.
Mamusia wróciła!
<laughs> Miau, jak wam minął dzień przed telewizorem?
Wcale nie. Pomagaliśmy tatusiowi w praniu.
I w odkurzaniu.
I upiekliśmy pyszne ciasto.
Tatuś bohater, nie tylko zająłeś się kociakami, ale również całym domem?
<laughs> O, a czy spodziewałaś się czegoś innego po takim super tatusiu jak ja?
To było tak, jakby tatuś zamienił się w mamusię.
Ale wszyscy pomagali mi w byciu mamusią.
W takim razie ja zamieniłam się w waszego tatusia i tak jak on, przyniosłam wam pyszny smakołyk.
Truskawki pycha! Ale fajnie! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Tatuś i Kot-O-Ciaki spędzili wspaniały dzień, zastępując mamusię w obowiązkach. Ale najlepiej jest wtedy, kiedy cała rodzina może być razem.
Pierwszy lot samolotem.
Pewnego poranka mamusia i tatuś ogłosili fantastyczną wiadomość.
Kochani, jutro wyjeżdżamy na rodzinne wakacje.
A najważniejsze, że na miejsce polecimy samolotem.
Samolotem? Naprawdę? Ojejku, nigdy nie byliśmy na pokładzie samolotu.
A jak się tam dostaniemy?
Najpierw całą rodziną pojedziemy na lotnisko. Lotnisko to taki duży dom, w którym mieszkają samoloty.
Potem oddamy nasze bagaże.
O? A, puszczaj!
A potem sprawdzą nam bilety.
Raz, dwa, trzy, cztery, a piąta osoba?
5. Potem wejdziemy na pokład, wystartujemy i będziemy lecieć wysoko nad chmurami.
Aż nad chmurami? Naprawdę tak wysoko?
Ale fajnie! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Następnego dnia mamusia, tatuś i Kot-O-Ciaki wybrali się taksówką na lotnisko.
Chodźcie, nie możemy spóźnić się na samolot, inaczej odleci bez nas.
A, naprawdę?
Najpierw opakujemy folią nasze bagaże. Nie zniszczą się podczas transportu.
Duże bagaże polecą w luku bagażowym.
Budysiu, nie.
A teraz dowiemy się, gdzie będziemy siedzieć.
Ja chcę miejsce przy oknie.
Ja wolę bezpieczne miejsce na kanapie w naszym domku.
Już wiemy. Budyń będzie siedział z Krakersem i Pianką.
A ta maszyna pokazuje, co jest w naszych bagażach. Sprawdza, czy nie ma płynów, bo nie wolno ich zabierać na pokład.
Naprawdę?
O!
Nie możesz wziąć tej butelki na pokład.
O, w takim razie muszę zostać.
<laughs> Możesz wypić wodę tutaj i potem pójść do samolotu.
A.
Szybciej, bo się spóźnimy.
Świetnie. Chodźmy wreszcie.
Zaraz! Muszę teraz iść do toalety.
Uwaga, pasażerowie Krakers, Pianka, Budyń i ich rodzice proszeni są o pilne wejście na pokład.
Nareszcie. Szybciej! Zaczekajcie na nas!
Nie chcę latać nad chmurami. Zostawcie mnie, lećcie sami.
Nie chcesz lecieć na wakacje?
Nie, no chcę, ale ja się boję latać. <laughs>
Mam w takim razie pomysł. Budyniu, co zawsze robimy, kiedy któreś z nas się czegoś bardzo boi?
Krzyczymy pomocy, pomocy, pomocy?
Nie, zamykamy oczy. I potem się już aż tak nie boimy, prawda?
Pianka i Krakers pomogli Budyniowi wejść na pokład i zająć miejsce tak, by nie musiał otwierać oczu.
Wow, jesteśmy niesamowicie wysoko.
Chmury są takie puszyste i takie magiczne.
A? Ojej, to wcale nie jest straszne. Tak naprawdę jest fajne.
Za chwilę podamy przekąski i napoje, a w międzyczasie mogę wam zaproponować ciekawe czasopisma albo komiksy.
Kto by się spodziewał? Nie mogę uwierzyć, że tak się bałem. Latanie jest takie fajne! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Będziemy lecieć wysoko nad chmurami.
Tak, skarbie, bardzo wysoko.
Czy mogę coś państwu podać?
Mąż musi mieć przez cały czas zamknięte oczy, nie lubi latania.
A, rozumiem.
Będzie dobrze. Tylko proszę nie puszczaj mojej łapki.
Kot-O-Ciaki świetnie się bawiły na pokładzie prawdziwego samolotu, a bardzo dzielny Budyń już nigdy więcej nie bał się latania. Pianka, Krakers i Budyń poprosili tatusia o przeczytanie im jakiejś książki.
Niech będzie o księżniczce, tatusiu.
Lepiej niech będą w niej piraci.
A poza tym mnóstwo grzybów.
Dobrze, mam książkę o księżniczce, książkę o piratach i encyklopedię grzybów.
Ale ja nie chcę kolejnej historii o księżniczce. Dużo ich było.
A ja nie chcę słuchać kolejnej historii o piratach.
Ale książka o grzybach może być.
O nie, tylko nie to!
Powinniście sami napisać własną powieść, w której będzie i księżniczka, i piraci, i grzyby.
Właśnie, zostaniemy pisarzami.
Ale fajnie! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Wymyślimy własną historię, a tatuś nam ją zapisze.
Hej! Ach.
Okazało się, że pisanie powieści wcale nie jest proste.
No, dlaczego nie piszemy?
Hej!
Ha, już mam! Nie.
Jakoś nic nie potrafimy wymyślić.
Potrzeba inspiracji, żeby napisać książkę.
Inspi czego?
Inspiracja jest wtedy, kiedy ni stąd, ni zowąd pojawia się w głowie pomysł.
O, Wpadłam na pomysł! Głęboko w lesie.
Ja też mam.
A ja myślę, że musi się tam znaleźć
Akcja dzieje się na Księżycu, gdzie
Sama się nagle
wielka bitwa grzybowych
mieszka
uwolni, a potem
wojowników ninja, w
kosmiczny pirat.
uratuje księcia, a potem
której będą
Okaże się potem, że jest
urządzą razem
brać udział
duchem.
przyjaciół.
grzybo...
Dość! Tak wam nic nie wyjdzie. Powinna zacząć jedna osoba, a nie wszyscy naraz.
Tatuś ma rację. To ja zacznę. W lesie znajdował się przepiękny...
Grzybek! Prawda?
Wcale nie. Miał być zamek. Był to dom sprytnej księżniczki, która siadała w oknie i się rozglądała.
Siadała w oknie i się rozglądała. <laughs> Dobry początek.
Teraz ja! Aż nagle zamek księżniczki został zaatakowany przez...
Grzyby! Ha!
Jakie grzyby, Budyniu? Przez piratów!
A, no dobrze.
Hej, Rzeko! Piraci porwali zamek księżniczki i zabrali go ze sobą na statek.
A potem księżniczka wyjrzała przez okno i zauważyła, że przed nią jest wielki...
Wielki grzyb! Morski grzyb! Tak!
Nie żartuj, skąd by tam się wziął morski grzyb?
Wy macie już swoje księżniczki i piratów. Dlaczego ja nie mogę mieć grzybów? <laughs>
No dobrze, to co zapisać?
Co tam robicie, kochani?
Ha, kotki postanowiły zostać pisarzami.
Próbujemy wymyślić coś, co zaatakuje statek piratów.
To musi być coś dobrego.
Ha? Brzmi ciekawie. Mógłbyś to otworzyć? Może niech będzie to... O, może wielki grzyb?
Ha,
Mamo, właśnie to im powiedziałem. Wielki grzyb, który zatopi statek.
ha, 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 ha.
Na lewą burtę, Majtku!
Nie, na prawą burtę, Majtku!
Na lewą!
Na prawą!
Na lewą!
Na prawą!
Strzeżcie się!
<laughs>
Nadchodzi gigantyczny, złowrogi grzyb!
Piraci, przepędźmy tego giganto grzyba!
O! O! Ale grzyba chronił wielki metalowy hełm, <laughs> prawda? <laughs>
Hej! Właśnie wpadłam na pomysł! Pokonamy gigantycznego grzyba, gotując go tak jak w zupie. Ugotowany grzyb nie zagrozi statkowi. I tak piraci pokonali przerażającego grzyba.
I zaprzyjaźnili się z księżniczką.
I wspólnie ruszyli w rejs na spotkanie kolejnych przygód. Koniec!
Piracko-grzybowa opowieść. To naprawdę świetna historia. <laughs> Tak, tak dobra, aż czuć zapach gotowanych grzybów.
To zapach naszej zupy grzybowej. Moi pisarze, pora na obiad.
Hurra! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Po obiedzie tatuś wydrukował egzemplarz powieści Księżniczka, Piraci i gigantyczny morski grzyb autorstwa Kotociaków.
Magiczna różdżka Pianki.
Pewnego dnia Krakers i Budyń zrobili okropny bałagan w pokoju kotków.
Co za bałagan! Macie natychmiast pozbierać moje lalki i inne zabawki, jasne?
Pianko, nie możesz nam rozkazywać. Nie zrobimy tego i tyle. Prawda, Budyniu?
Tak.
Proszę bardzo. W takim razie użyję mojej magicznej różdżki i zamienię was obydwu w żabki.
Ej, czy to jest prawdziwa magiczna różdżka?
Ha, ta akurat. Udowodnij nam, że jest magiczna i posprzątaj nią bałagan.
No dobrze, zamknijcie oczy, a ja użyję magii. Magiczna różdżko, posprzątaj tu ślicznie.
Sprytna Pianka postanowiła zrobić kawał braciom i udawała, że jej różdżka jest naprawdę magiczna.
Zaklęcie podziałało, sami zobaczcie.
O, nie mogę uwierzyć!
To jest prawdziwa magiczna różdżka.
Może spełnić każde marzenie. Ale fajnie! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Hej! Ta różdżka nie należy do was i jeśli nie wyjdziecie ze mną, żeby mnie pohuśtać na huśtawce, to ja zamienię was w żabki.
No i Krakers i Budyń musieli huśtać Piankę na huśtawce.
Się porobiło. Teraz musimy robić wszystko, co ona nam każe, bo jeśli się na nas zezłości...
Domagam się herbaty.
<laughs>
O! A? Ja nie chcę być żabką.
Ja też nie. Musimy coś zrobić, żeby zabrać jej tę różdżkę.
A?
O!
<laughs>
Hej! Oddajcie mi moją różdżkę, bo was pozamieniam w żabki!
To ja ciebie w coś zamienię. Zmień Piankę w żabkę teraz!
O?
Bądź żabką, bądź żabką! Nie działa!
Ha, może musimy zamknąć oczy, tak jak wtedy w pokoju.
A, no dobrze. Teraz to już na pewno zamieni nas w żabki.
Musimy poskarżyć się mamie.
Hej, nie! Stójcie!
Krakers? Jak własna siostra mogła cię zamienić w żabkę? O? Mamusiu!
Budyniu, stój!
Mamusiu, Pianka zamieniła Krakersa w żabkę przy pomocy różdżki.
O!
Patrz, co zrobiłaś naszemu bratu.
Ale jak to możliwe? Krakersie, bardzo cię przepraszam. O!
O, tutaj jest moja czapeczka. Bałem się, że zgubiłem ją w krzakach.
Krakers!
A więc tu jest mój drugi drut. Szukałam go, bo chciałam dokończyć sweter.
To znaczy, że to tylko drut do robienia swetrów z włóczki, a nie magiczna różdżka?
No tak. Chciałam tylko was przestraszyć, bo nie chcieliście posprzątać naszego pokoju.
Bo zamiast poprosić, rozkazywałaś nam.
Co ja słyszę? Pianko, jeśli chcesz, by twoi bracia coś zrobili, kochanie, to istnieje magiczne zaklęcie, którego musisz użyć. A brzmi ono proszę.
I naprawdę jest magiczne? Budyniu, proszę, podaj mi tę żabkę, mój braciszku.
<laughs> Proszę, siostrzyczko.
Dziękuję. Krakersie, czy mógłbyś otworzyć mi drzwi, proszę?
He, tak, nie ma sprawy. Robienie czegoś dla innych jest fajne, kiedy słyszy się to słowo.
Więc może naprawdę jest magiczne.
Oczywiście i o wiele bardziej przydatne niż różdżka.
Super! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow! Krakersie, mógłbyś mnie popchnąć? Bardzo proszę.
Oczywiście, Budyniu.
Aha!
Krakersie, Budyniu, moglibyście kręcić moją skakanką? Bardzo, bardzo was proszę.
Pewnie, że tak.
Magiczne różdżki istnieją tylko w bajkach. Ale Kot-O-Ciaki dowiedziały się, że magiczne słowo proszę potrafi bardzo wiele wyczarować. Wersja polska na zlecenie Nickelodeon Polska, Masterfilm. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Tłumaczenie i dialogi Anna Wysocka. Nagranie i montaż Paweł Siwiec. Zgranie Barbara Jelińska. Kierownictwo produkcji Katarzyna Fijałkowska. Nadzór merytoryczny Aleksandra Dobrowolska. Wystąpili Artur Pontek, Adam Pluciński, Małgorzata Szymańska, Maciej Kosmala, Izabela Bukowska-Chądzyńska, Aleksander Mikołajczak i inni.